Uszanowanie, jest ze mną poseł Roman Fritz. Panie pośle, dlaczego Ukraińcy nie chcą pozwolić na ekshumację w Wołyniu?
Moja prywatna teoria spiskowa jest taka, że ekshumacje już były i to były w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku w gminie Ostrówki, gdzie polscy archeolodzy odkryli szczątki około pięciuset ofiar ukraińskiego ludobójstwa. No i przerażające w tym jest to, że przeciętny wiek ofiar to było podobno siedem lat. A to oznacza, że głównie mordowano polskie niemowlęta. I fakt, żeby ta prawda ujrzała światło dzienne i świat by się o tym dowiedział, sprawia, że Ukraińcy po prostu kompletnie nie są zainteresowani, aby takie rzeczy pokazane było, były teraz, ponieważ oczywiście e, ta, ten cały mit o ich, e, e, o ich dobru, o ich świetnym nastawieniu dla bliźnich e, pobratymczych narodów wyrunął e, jak domek z kart.
A proszę mi powiedzieć, mm, no Wołyń był dla nas tragedią, ale Ukraińcy bardzo zwracają uwagę na ofiary ukraińskie z rąk Polaków. Czy słusznie zwracają uwagę, a może to tylko relatywizacja?
Oczywiście, że relatywizacja i tutaj w ogóle nie ma, nie ma co porównywać i, i można tylko współczuć, tak, Ukraińcom, że boją się ukazać prawdę o Wołyniu, boją się do tego przyznać, boją się przeprosić. E, tutaj e, wręcz na odwrót, oni gloryfikują cały czas tych sprawców, tych największych zwyrodnialców, jakich ziemia nosiła, czyli Romana Szuchewycza i Stepana Banderę, e, gdzie pomniki praktycznie w każdym ukraińskim mieście stoją i, i nazwy ulic, i, i szkół, i tak dalej, i tak dalej. E, fałszywa historia, e, którą oni powielają, odnoszą się do tych pseudobohaterów, do tych antybohaterów, chociaż mogliby odnosić się do postaci pozytywnych, na których można budować nawet polsko-ukraińskie pojednanie, jak chociażby błogosławiony ksiądz biskup Grzegorz Chomyszyn, biskup Stanisławowski, który przecież w korespondencji z jego przełożonym, czyli, czyli Szeptyckim, z metropolitą lwowskim, wykazywał całe nieszczęście nacjonalizmu ukraińskiego, które się szykowało już wtedy. Właśnie Grzegorz Chomyszyn, biskup, był autorem książki, która cudem przetrwała pożogę wojenną, Dwa Królestwa. To on e, pisał opracowania o ukraińskim nacjonalizmie, na, nazywał go nimrodyzmem i tak jak na to na, zasługiwał, satanizmem, bo widział jeszcze w latach trzydziestych, co się święci.
Ale z, z, z pewnej strony można powiedzieć, że Ukraińcy przyznają się do tego, gdyż przecież ekshumacja na Wołyniu ruszyła niedawno, taka wieść obiegła media i kanclerz Tusk bardzo się tym chwalił.
E, no ja oczywiście bardzo życzę, aby